Laudetur, laudetur. Po wyborczym zgiełku i zamęcie mogłaby nam łatwo umknąć jedna rzecz. W Kościele katolickim w Watykanie dzieją się bardzo ważne rzeczy. Ja bym powiedział, że to mała rewolucja. Ewolucyjna rewolucja, ale jednak. Otóż Franciszek odpowiedział na dubia konserwatywnej części kardynałów, dubia, czyli wątpliwości, którzy odnieśli się do zmian wprowadzonych przez niego. A zmiany są oczywiście rewolucyjne. Po pierwsze, realnie księża uzyskują prawo katoliccy błogosławienia par jednopłciowych, bo tam jest powiedziane, oczywiście nie zastępuje to związków małżeńskich. Nie, Kościół nie wprowadza żadnych związków małżeńskich jednopłciowych, ale już prawo błogosławienia oddane przez Franciszka do rozważenia konkretnemu księdzu i uwaga, biskup nie ma tu prawa weta. A drugie, prawo komunii dla osób rozwiedzionych, żyjących w ponownych związkach. Przecież to jest rewolucja, proszę Państwa. I znowu, to nie prawo błogosławienia. Jest to oddane do sumienia konkretnego księdza, przy czym biskup nie może się tej decyzji sprzeciwić. Rozlega się wycie w różnych do rzeczy i tak dalej. Wycie tak słodkie, które jest <laughs> strasznie zabawne, gdzie rzeczywiście Lisiccy i Ziemkiewicze, przecież oni lepiej wiedzą, czego Pan Bóg chce i lepiej wiedzą, że Franciszek jest heretykiem. Franciszek z punktu widzenia Kościoła jako organizacji odwala bardzo dobrą robotę. Powtarzam, Kościoła jako organizacji, niekoniecznie tego, co ja myślę, bo Kościół, który nadal odwróci się pupą do rzeczywistości i będzie żyć w atmosferze, nie wiem, tomizmu Arystotelesa, Ziemi, w stosunku do której Słońce oczywiście i cały wszechświat się obraca, walki ze środkami antykoncepcyjnymi, z rozwodami, będzie stawał się marginalizującą się, agresywną, bo wszystkie sekty marginalne stają się agresywne i krzykliwą, ale już bez jakiegokolwiek wpływu. Zresztą ich agresja i krzykliwość bardziej będzie widoczna wtedy w jakichś krajach trzeciego świata, gdzieś w Nigerii, Ruandzie, co prawda tam muzułmanie są silniejsi, w jakiejś Brazylii, no nawet Polsce z jakimś kościołem typu toruńsko-jędraszewsko tentegowanym, niż jednak w Niemczech czy we Francji. Franciszek zdaje sobie sprawę z jednej rzeczy. Aby zachować jakiekolwiek wpływy faktyczne w społeczeństwie, nie można się odwrócić do wszystkiego, co determinuje współczesne społeczeństwo. Jeśli się odwrócimy, no to po prostu oleją nas, zostaniemy 2-3% sektą. Także tutaj z punktu widzenia Kościoła robi bardzo mądrze. Robi też mądrze, że nie robi tego rewolucją i skokiem typu uznajemy małżeństwa jednopłciowe, no bo to spowodowałoby tak ostrą obstrukcję, że w sposób oczywisty schizmę i rozpad. Zresztą już nawet to, co robi w tej chwili, może spowodować mini schizmę. Może spowodować sytuację, w której jakaś część Kościoła w takiej Polsce, Brazylii czy Stanach, czyli tu, gdzie są ci głupsi, bardziej agresywni i jacyś tacy namiętnie ortodoksyjno, przedsoborowi, sedewakantystyczni, którzy by tam gejów chłostali, a nie cudzołożników palili na stosach, że ci się odwrócą. No nie będzie to też wielka strata do Kościoła. To mimo wszystko jest marginalna mniejszość bez większego znaczenia społecznego.
Możecie spytać, skoro jestem poza Kościołem, dlaczego o tym mówię, dlaczego mnie to interesuje? A ja powiem tak. Ludzie tacy jak ja, czy producent, który tu siedzi przede mną, my jesteśmy z tego pokolenia, kiedy byliśmy nastolatkami, Kościół był rzeczywistą czy udawaną, ale jednak ostoją wolności. I tak, cała masa osób, jak nie jeden z moich kolegów, siedzący tu producent, przychodzili do kościoła jako nastolatki w tym 83 czy 4 roku, także pod wpływem Popiełuszki. Tak, no bo powiem jednak tego, że wydawało się, że jest to ostoja wolności w stosunku do reżimu, który był dość ohydny, bądźmy szczerzy. Potem to się szybko zmieniało, upłynął rok, dwa, zobaczyliśmy, że ksiądz, bo ja zobaczyłem lat 15, a pochodzimy jednak z rodzin generalnie ludzi wierzących, to też ma swój wpływ. Zobaczyliśmy lat 15, 16, że ksiądz jednak głównie mówi o aborcji, bo już wtedy tak było, tak oni mają chysia na punkcie tej aborcji i spraw, nazwijmy to, pupy i organów rozrodczych. No i też daliśmy sobie spokój jednak. Natomiast tak, nie była to dla nas rzecz obojętna. I uwarunkowanie rodzinne, i kulturowe, i to czym rzeczywiście byli rzeczywiście czy pozornie w latach 80. Dla pokolenia naszych dzieci Kościół będzie już tylko i wyłącznie jakąś mitologią dość opresyjną i dość agresywną w tej chwili i tracącą na znaczeniu dalej. Dlatego tak, obserwuję, co tam się dzieje i nie mogę powiedzieć, żebym był antyklerykałem, który by chciał, żeby padli, zniknęli z powierzchni ziemi, spłonęli w pożodze, bo to po prostu nieprawda. Chciałbym, żeby się zachowali przyzwoicie, nie narzucali nam swojej opresji i nie ściągali, no bądźmy dość szczerzy, typów pod ciemnej gwiazdy, żeby Kościół nie miał już tylko mordy, bo to jest morda, a nie twarz Jędraszewskiego, Rydzyka czy jakichś konserwatywnych kardynałów z Nigerii czy USA. Ramen, proszę Państwa.